Cześć! W dzisiejszym odcinku prześwietlę dla Was ofertę z Getin Banku konto z lokatą osiem procent. Natrafiłam w internecie na informację, że Getin Bank oferuje aż osiem procent na lokacie i wobec tak wysokiego potencjalnego zysku nie mogłam przejść obojętnie i zajrzałam na getin online kropka p l. Przyjrzyjmy się szczegółom tej oferty. Lokata jest trzymiesięczna, rzeczywiście jest oprocentowana na dziewięć procent w skali roku i mm, ulokować możecie minimum tysiąc złotych, maksimum pięć tysięcy złotych na lokacie, przy czym jeden klient może założyć dwie lokaty, więc łącznie można ulokować aż dziesięć tysięcy złotych. Brzmi fajnie, co? Gdyby to było wszystko, sama założyłabym tę lokatę bez chwili wahania. Ale są jeszcze dodatkowe warunki, które trzeba spełnić. Po pierwsze, trzeba założyć konto perfekcyjne. Tak, ono naprawdę się tak nazywa. Czy słusznie? Sprawdzimy za chwilę. Kolejnym warunkiem założenia lokaty jest zadeklarowanie, że przez trzydzieści miesięcy na konto będzie wpływało co miesiąc tysiąc złotych. Muszą to być wpływy jednorazowe. I y, trzeba, żeby taki pierwszy wpływ był wykonany w ciągu miesiąca od założenia lokaty i również w ciągu miesiąca trzeba wykonać dwie płatności kartą. Jeżeli nie spełnimy tych dwóch warunków, to oprocentowanie lokaty będzie obniżone do oprocentowania lokaty standardowej w Getin Banku. Ta lokata na osiem procent jest odnawialna, chociaż można to zmienić przy jej zakładaniu. I jeżeli się odnowi, to na warunkach dla lokaty standardowej. Powiedzmy teraz kilka słów o samym koncie. Sprawdźmy, czy nazwa perfekcyjne jest dla niego adekwatna. W analizie konta najważniejsze jest dokładne przeczytanie tabeli opłat i prowizji. Wiem, nikt tego nie lubi, ale trzeba się jakoś przemóc i zajrzeć do tabeli.
Widzimy, że miesięczna opłata za konto wynosi dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ach, te magiczne dziewiątki, ale jest i moja ulubiona gwiazdka. W przypisie czytamy, że opłata nie będzie pobrana po spełnieniu dwóch warunków.
Po pierwsze, na konto musi wpłynąć tysiąc złotych i musi to być wpływ jednorazowy z innego banku. Ten warunek da się spełnić, na przykład jeżeli wasze wynagrodzenie będzie przelane na konto w Getin Banku, no chyba że wasz pracodawca również ma konto w Getin Banku, wtedy pojawiłby się mały problem. Drugim warunkiem jest wykonanie płatności kartą na kwotę czterysta złotych łącznie. To również może nie jest jakiś bardzo wygórowany warunek, ale jeżeli robicie zakupy w Biedronce, gdzie nie można płacić kartą, no to możecie mieć problem, żeby spełnić to wymaganie. Ale zawsze można przerzucić się na Lidla.
Niewątpliwą zaletą konta jest fakt, że przelewy wykonywane przez internet do wszystkich banków w Polsce są bezpłatne. Jeżeli wypłacacie gotówkę z dowolnego bankomatu w Polsce, również nie zapłacicie za to ani złotówki. Zanim podejmiecie decyzję, warto sprawdzić, jakie oprocentowanie lokat trzymiesięcznych oferują inne banki. W tym celu skorzystajmy z wyszukiwarki lokat na stronie bankier kropka p l.
Wyszukiwarka podpowiada nam, że jeżeli chcemy ulokować dziesięć tysięcy złotych na trzy miesiące, to najlepiej byłoby skorzystać z lokaty w Meritum Banku lub B G Z Optima, bo tutaj oprocentowanie wynosi pięć i pół procent. Dodatkowo w B G Z Optima lokatę można zerwać przed terminem bez utraty odsetek. Widzimy oczywiście, że to oprocentowanie jest niższe niż w Getin Online.
W przypadku Getin Banku zysk netto wyniesie około stu sześćdziesięciu złotych, w przypadku Meritum Banku i B G Z około stu dziesięciu złotych. Analizując te warunki, widać wyraźnie, że bank stara się przyciągnąć nowych klientów i to klientów, którzy będą aktywnie korzystali z konta. Oferta nie jest zła, chociaż ja wolę, gdy konto po prostu jest bezpłatne i gdy nie muszę pamiętać o spełnianiu dodatkowych warunków. Ale jeżeli w waszym banku płacicie za konto niezależnie od tego, czy z niego korzystacie, czy nie, to myślę, że warto przyjrzeć się tej ofercie i zastanowić się nad zmianą banku. Jeżeli jednak macie bezpłatne konto, przy którym nie musicie spełniać żadnych dodatkowych warunków, to zastanówcie się, czy opłaciłoby Wam się zmieniać konto tylko dlatego, że na lokacie możecie mieć osiem procent? Ja wiem, że to jest więcej niż na innych lokatach i ten zysk naprawdę jest kuszący, ale czy aż tak? Pamiętajcie też, że konto trzeba utrzymywać przez trzydzieści miesięcy, inaczej stracicie odsetki z lokaty. I też pamiętajcie, że jeżeli na przykład wasz pracodawca spóźniłby się z wypłatą wynagrodzenia, nie byłoby tego wpływu tysiąca złotych w danym miesiącu, albo nie zapłacilibyście kartą na czterysta złotych, to będzie pobrana dosyć wysoka opłata, bo aż dziesięć złotych. Przedstawiłam Wam wady i zalety tego produktu. Decyzja oczywiście należy do Was. Mam nadzieję, że ten film jest przydatny. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki Rentgena Finansowego.